Ok, zaczniemy od kopnięć tych bocznych, czyli staramy się dosięgnąć do stopy. Ręce są cały czas w tym samym miejscu. Okrągły, szeroki. Okay, teraz druga noga to samo. Okay, i tak jak mieliśmy na zewnątrz, tak teraz będzie do środka i po skosie staram się trafić. Okay. Druga noga. Okay, rozluźniamy. Ustawiamy dłoń. I też uczucie ma być takie, jakbyśmy się rozpychali do przodu pod kątem. Do tej nogi próbujemy dosięgnąć, znaczy do tej dłoni próbujemy dosięgnąć nogą, a nie odwrotnie. Luźne barki. Ok, zmiana strony. Ok, luźno ręce. Kopnięcia boczne. Zbieramy, zatapiamy ciężar. Góra, kopnięcie, powrót. Zatopienie, kopnięcie, powrót. Druga strona. Zbieram, zatapiam, kopię, powrót. Zbieram, zatapiam, kopię.
Ok. Rozluźniamy całość. Tak, czyli w formie na początku mamy te dwa kopnięcia, potem jest kopnięcie boczne i później pojawiają się przy tornado te kopnięcia właśnie od wewnętrznej. I jeszcze sobie może zróbmy ten motyw, czyli jak jesteśmy w tej pozycji, napięcie, odwracamy się i wyrzut. Tak, czyli muszę podnieść palce stopy podporowej. Tak. Odwrót, wyrzut. I ten ruch też dobrze jest połączyć z krążeniem biodra, tak żeby kolano pociągnęło nas do wystawienia. Ok, zróbmy to samo na drugą nogę. Obrót, wyrzut. Obrót, wyrzut. Ok, rozluźnienie.